Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Sponsorem programu jest Skup Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. W trzecim meczu podczas rozgrywanych w Hiszpanii Mistrzostw Świata w piłce ręcznej mężczyzn Polska przegrała ze Słowenią 24-25. Jedną z bramek dla biało-czerwonych zdobył zawodnik Zagłębia Lubin Michał Bartczak. 25-letni Artur Marciniak podpisał trzyletni kontrakt z Miedzią Legnica. Ten środkowy pomocnik ma za sobą występy m.in. w Lechu Poznań i GKS-ie Bełchatów, a ostatnio bronił barw Warty Poznań.
Z poznańskiego zespołu odchodzą kolejni zawodnicy. Jednym z nich jest Artur Marciniak, który będzie reprezentował barwy legnickiego klubu.
Na pewno każdy zespół wykorzystuje jakiś moment słabości, czy finansowej, czy jakichś tam niepotrzebnych zajść, które się dzieją w innych klubach. Ja po prostu mam tą przewagę, że tych zawodników wielu znam, bo ich prowadziłem. Takim jednym bardzo inteligentnym zawodnikiem, może na uzupełnienie zespołu, nie wzmocnienie, jest Artur Marciniak, chłopak inteligentny. Jeszcze oczywiście są szczegóły załatwienia sprawy, w Warcie też to się wszystko jeszcze ciągnie. Ja myślę, że w piątek zobaczymy go na treningu i widziałbym tutaj go w walce z Łuszkiewiczem, z Kasperkiewiczem o środek pola, ale myślę, że jego inteligencja gry sprawia to, że on może zagrać na każdej pozycji, a ja takich ludzi teraz szukam.
Miedź po rundzie jesiennej zajmuje wysokie piąte miejsce w tabeli. Czy legnicki klub powalczy o awans do T-Mobile Ekstraklasy?
Tak jak przeważnie trenerzy odpowiadają w tym sloganie, że no jakbym nie wierzył i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem normalnym człowiekiem i wiem, znam realistyczne, wiem, że te miejsca gdzieś są zarezerwowane dla Cracovii, Zawiszy, Termaliki, głośno się mówi, że Arka jeszcze się włączy. Miedź Legnica skromnie, jako Beniaminek, nawet już dobrze grała, a punktów nie zdobywała. Na końcu pokazała, gdzie jest siła Miedzi.
Obecnie legniczanie trenują na własnych obiektach. Zawodników Miedzi czekają także obozy przygotowawcze i mecze sparingowe.
Rewanżowe spotkanie w ramach ćwierćfinału Pucharu Polski rozegrają piłkarki ręczne kghm Metraco Zagłębia Lubin. Podopieczne Bożeny Karkut zagrają na wyjeździe ze Startem Elbląg.
Rewanż wydaje się być formalnością, gdyż pierwsze spotkanie rozegrane w Lubinie Zagłębie wygrało różnicą aż 14 bramek. Lubinianki również w Elblągu będą chciały odnieść zwycięstwo.
To jest dwumecz. To, że tutaj żeśmy wygrali wysoko, to jest bardzo dobrze, to jest bardzo dobra zaliczka, ale do każdego meczu wychodzimy od bilansu 0-0. Nie kalkuluję zazwyczaj.
Do sprawy awansu realnie podchodzi szkoleniowiec Startu Jerzy Ciepliński.
W sporcie wszystko jest realne, ale bądźmy realistami. Tutaj odrobić tą stratę raczej niemożliwe. Także tak to widzę.
Kolejny mecz lubinianki rozegrają już w sobotę. W spotkaniu ligowym Zagłębie zmierzy się na wyjeździe z Pogonią Szczecin.
To wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.